Cześć kochani, z tej strony Scarlett, witam was serdecznie na moim kanale i zapraszam na kolejny odcinek. Dzisiaj, jak to w środę, budowa i nasza seria, ale dzisiejszy odcinek będzie troszkę inny, ponieważ bardzo chcieliście zobaczyć ten dom w takiej wersji full wypas, czyli umeblowanej. Ja już trochę zajęłam się tutaj bryłą, więc od ostatniego naszego spotkania z tym domem trochę się zmieniło. Ten dom będzie jednak udostępniony w takiej wersji full, czyli wiecie, nie tej takiej podstawowej, jak początkowo planowałam, ale w tej wersji takiej rozszerzonej, ponieważ naprawdę bardzo dużo komentarzy dostawałam tego typu i bardzo chcieliście zobaczyć taki właśnie ten dom. I kochani, cóż mogę wam powiedzieć, dodałam okna, tam gdzie miałam dodać okna, gdzie mnie bolało, że nie ma okien, dom będzie robiony tylko i wyłącznie z podstawą i z wampirami, bez żadnych innych rozszerzeń i bez modów, czyli taki typowo dom dla was do galerii, będzie do niego link, będzie udostępniony. Link powinien pojawić się i udostępnienie jakoś do kilku dni od publikacji tego filmu, siłą rzeczy też dlatego, żeby osoby, które mnie obserwują, nie dostawały od razu spoilera, więc myślę, że tak do dwóch dni, trzech dni ten dom znajdziecie już w galerii, będziecie mogli sobie go pobrać. Wywalę sobie stąd to wszystko, ponieważ będzie to zupełnie inaczej rozmieszczenie pomieszczeń wyglądać, dlatego że tutaj mamy takie piękne okna i szkoda by było, żeby... No i czekajcie, bo tutaj też musi być to okno skopiowane. Szkoda by było, żeby to nie wykorzystać, nie? Takie doświetlenie cudowne, więc muszę zupełnie inaczej ułożyć pomieszczenie. Ja nie lubię młotka, więc biorę zawsze ścianę, klikam kontrol, klawisz i przejeżdżam tutaj wywalając ściany. Ten patent działa od The Sims jeden, gdyby ktoś pytał. I lecimy tutaj z piętrem, też wywalamy. Ten dom jest malutki, ale myślę, że bardzo uroczy kształtem. Jedyny problem, jaki tutaj mamy, to ten, że teraz była aktualizacja z platformami i tutaj w tym domu platform raczej robić nie zamierzam, ale jest problem ze schodami przez te platformy, więc nie do końca simowie potrafią po tych schodach chodzić. No niestety będą białe schody. Mówi się trudno, żyje się dalej, nie? Nic nie poradzimy. Białe schody być muszą. Gra podstawowa i szukamy jakichś ładnych drzwi do pomieszczeń, które będą nam pasować do tej sztukaterii. I widzę, że jeśli o to chodzi, to jest średnio. Ja nie chcę białych drzwi, można takie szare zrobić. Ile można białych drzwi mieć? W ogóle w każdym domu białe drzwi. Zaczyna, zaczyna mi to przypominać to, czego nie lubię, czyli powielanie schematów. Standardy. Nie lubimy standardów.
Jestem niestandardowa. Nie chcę standardów. Szare? Eee, bła, nie lubię białych pomieszczeń. <laughs> Ach, Bozie mój Bozie. No nic no. Życie no. Wielkie plany były, ale z wersjami kolorystycznymi się nic nie zrobi, nie? Nie każe im się zmienić. Zrobimy to tak. I lecimy dalej. Kuchnia. I ja poproszę kuchnię z wampirów. Rzadko kiedy ją daję, więc niech teraz będzie, ale sobie przypomniałam właśnie, że będzie problem później z umieszczeniem w naszej kuchni. Zaraz wam powiem czego. Lodówki i kuchenki, dlatego że nic nie będzie nam pasować. Tak. To już wiem. Tu chyba podwyższę te okna. A nie, trudno, będą trochę zasłonięte. Przeżyjecie, nie? Chociaż cały czas mam w głowie, jak ktoś mi powiedział, jak to można tak robić? Przykrywać okna meblami. To było przy jakimś poradniku z budowy. A ja mówię, no jakbym była prawdziwym architektem w realnym świecie, to jasne, żebym nie przykryła, ponieważ bym sobie to wyliczyła odpowiednio, ale z racji tego, że gram w grę, to nie mogę sobie nic wyliczyć. Natomiast i tak pozostał we mnie ten ból i pustka po tym komentarzu. A wiecie, że to było chyba z ileś tam lat temu i zawsze za każdym razem jak mebluję, to mam to w głowie. Jak można przykryć okna meblami? Nie wiem, czy ten ktoś mnie ogląda, pewnie nie ogląda, pewnie żyje sobie szczęśliwie i nie wie, że skrzywił mi psychikę. Dziad jeden. O, podwyższymy to tak. Nie no, żartuję oczywiście, Boże. To są moje głupie żarty. A potem jest zastanawianie. No i tak wracając, no niby jest ta kuchenka i lodówka, ale one są takie jakieś bleh. Taka bieda, tak wam powiem. Bieda. Chyba czarne zostawię, bo tak białe wygląda obrzydliwie. Macie tak czasami, że jak kładziecie jakiś mebel, to w was takie ciarki przechodzą? Ja tak czasami mam. I to oznacza, że ten mebel tam stać nie może. Na przykład teraz, jak daję to, to mi się to nie podoba dramatycznie. To wygląda dla mnie fuj. Czarne będzie. Także sorka ludzie, będzie na czarno. E, I czy coś jeszcze? I tak się zastanawiam, bo może machnęłabym tu ścianę. Czuję się, jakbym live'a prowadziła, tylko gadała sama do siebie, ale jednak nie. E, no. <laughs> Live'a takiego niezapisanego. Nigdzie indziej. Później edytowanego.
Pierdziele, bez sensu. E, wampiry, umywalki. Gdzie jest jakiś vintage umywalek? Daj mi vintage umywalek. I jest vintage umywalek. Ze złotem. A jest w innym kolorze? Jest takie niby takie ten. Dobra, to niech będzie ten pomarańczowy, bo e, fu, może nie. To ja już wolę tę umywalkę. Tu by się przydał okap. I z okapami ja mam zawsze ten problem, że żaden mi się nie podoba. Żaden okap mi się nie podoba. Wszystkie są dla mnie paskudne. Też tak macie? Czy to tylko ja? Coś tak właśnie zastanawiałam, czy to ze mną jest coś nie tak, czy faktycznie te okapy tutaj w tej grze są średnie. I, i czekajcie, z dwojga złego ten jest gorszy, czy ten jest gorszy? Chyba ten gorzej wygląda, więc chyba zostawię ten, który też pasuje do wszystkiego jak nie wiem co. Tutaj mamy tylko długie z wampirów zasłony, więc lecimy do moi państwo gry podstawowej i chyba damy te. Nie działa alt na zasłony. Uuu, mój Boziu. Nieładnie. I teraz weź wybierz człowieku kolor. Wybierz dobrze, bo jak wybierzesz źle... Chyba białe zrobimy, bo są takie neutralne, nie rzucają się tak mocno w oczy w tej kuchni. Kosz. Przy lodówce, a niech śmierdzi przy jedzeniu. Nie? A czemu by nie? Ale przynajmniej pamiętam o tym, że kosz trzeba jeszcze dać. E, kofeinator. Może sobie stać. Ekspres do kawy to życie. Właśnie moja kawa tutaj stygnie. Mhm. Każdy wampir w domu powinien mieć zmywarkę. Pamiętajcie o tym. Zmywarka to jest najpotrzebniejszy gadżet w domu wampira. Mm, d-, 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 wampiry. Mam kod wpisany i teraz wszystko tutaj widzę. Szkoda, że nie da, nie da się, czy nie da się zrobić tak, żeby się w ogóle mody nie wyświetlały, bo mnie to denerwuje, jak gram. W sensie, jak buduję dla was, w sensie, jak prywatnie gram, to nie, no bo wiem, że mogę sobie kliknąć, co mi się tam podoba, ale jak buduję dla was, to nie buduję z modami, więc wszelka widoczność tych C C mnie denerwuje, bo mnie nie żeby kusiło, ale czasami mam tak, że prawie mi się kliknie, a potem dom mi źle skwalifikuje, sklasyfikuje, przepraszam, i Jest problem. A tutaj powinien jakiś kominek się znaleźć, bo tak mi się wydaje, że kominek być musi w domu wampira. Jest jakiś wampirzy kominek? Jest. O Boże, jaki brzydki. Really? Really? Le fou. Ten jest ładniejszy. W sensie tamten to taka ciapa taki. Taka ciapa wśród kominków. Żadnej gracji i elegancji, tylko taki bleh. Lubimy tutaj ten biały. Najlepszy to byłby ten, którego dać nie mogę. A czemu z gry podstawowej to tylko dwa kominki były? Trzy? Boże święty. Mało jest obiektów w grze podstawowej ogólnie w takim razie z takich ym, detali. Gra podstawowa wampiry. Bardzo proszę. Wampirki. I tu mają być obrazy ciotki. Nie żartujcie, że nie ma wersji białej. To jest wersja biała według was, tak? <laughs> Nie. Really? O się, co ja mam Władka sobie powiesić nad kominkiem? No dobra, no to będzie Władysław nad kominkiem. Chyba że jest jakiś inny obraz z białą ramką. Dobra, będziemy mieć Władysława nad kominkiem, no sorry ludzie. O, a może to to? Może to będzie lepsze. Tego nigdy nie dawałam. Czemu tego nie dawałam nigdy? Ładnie to wygląda. Powiem wam, że tworzenie tego mieszkania, domu jest dosyć takie ciężkie wbrew pozorom, dlatego że o dziwo te zasłony, które tutaj widzicie, one nie do końca się komponują kolorystycznie, bo ten róż, ja tak się śmiałam, że dam ten róż, dam ten róż, ale potem stwierdziłam, że może lepiej byłoby dać jakiś beż, tylko problem polega na tym, że w wersjach kolorystycznych tych zasłon beżu nie ma. Więc zostaje mi tylko ten róż, albo ten róż, albo taki fioletowawy odcień, który raczej średnio mi się komponuje, więc stwierdziłam, że z dwojga złego chyba po prostu zostawię to już tak. Kuchni nie chcę zmieniać, ponieważ bardzo się uparłam, że ona będzie taka seledynowa, czy seledynowa, zielona. Nie chcę ani czarnej, ani brązowej, ani białej, więc zostawimy ją taką. Jak wy będziecie chcieli sobie do prywatnej rozgrywki coś tam zrobić, jeżeli będziecie w ogóle chcieli grać w tym domu, bo to też jest takie, mm, wiecie, nie do końca pewne, bo może nie będziecie chcieli. Poczekajcie, zrobię chyba jednak żółte te zasłony. To y, będziecie mogli sobie to przecież wszystko zmienić po swojemu. Ja jeszcze wezmę, włączę tryb życia i poproszę Mietka, żeby Mietek ustawił kolor oraz intensywność świec na chłodny, ponieważ tu mamy wszędzie chłodny, więc musi być chłodny odcień, chociaż wiadomo, że to trochę średnio się zgrywa. Dywanik tutaj zmieniłam na złoty też.
E, I chyba to by było na tyle, co chciałabym zrobić z tym salonem. Lecimy sobie, czy salonem, z tym wejściem, lecimy sobie dalej. Będziecie pytać pewnie o tę podłogę. To jest podłoga z wampirów, ale pamiętajcie o tym, że mamy taki trik, który się nazywa obracanie podłogi. Mm, włączę światło y, dzienne, żebyście widzieli. E, I jak macie po prostu podłogę, którą shiftem sobie nakładacie na całe pomieszczenie, to przecinkiem i kropką e, można zmieniać kąt podłogi i wtedy Wam wychodzą takie wzory. Polecam bardzo serdecznie, bo można stworzyć sobie różne inne. Tutaj niby są jakieś takie cięcia, ale wydaje mi się, że mimo wszystko to fajnie wygląda. Dobra, i lecimy. Weźmiemy sobie tym razem pakiety wampiry i tę drugą podłogę, bo też ją bardzo chciałabym wykorzystać. Średnio jestem zadowolona z tego, ale koniec końców nie jest źle i niech sobie tak zostanie. Eee, przynajmniej jest kolorowo, a nie biało. Mm, Jezu, ja nie lubię takich białych wnętrz. Uff. No tutaj chyba machniemy biel, bo ja bym chciała może tutaj chociaż te... Mm, to jest taka trochę dupa kolorystycznie. Chyba znowu z tą podłogą skończę. Bo tutaj bym chciała te różowe kanapy zrobić. Chyba znowu skończę z, te, z tą podłogą. Białe? Też wygląda jak kupa. No to chyba tak zostanie. Mm, ja w ogóle jak patrzę na te zasłony, to włącza mi się tryb realizmu, polegający na tym, że się zastanawiam, kto kurde pierze te zasłony? Wiecie, ile to kurzu trzyma? Kurde, piękne to jest, ale kurz masakrycznie na dziewiątce się podnosi. Ja bym ktoś nie wiedział, ale wpiszcie sobie zawsze przed podnoszeniem testing cheats, bo niektórych obiektów tak po prostu z marszu nie da się podnieść na dziewiątce. Trzeba tego testing cheatsa mieć włączonego. To takie moje doświadczenie w budowaniu yy, przekazuję. Ale serio, bo czasami mówicie, że wam nie działa, a często to jest właśnie spowodowane tym, że wiele obiektów musi być, żeby móc je podnieść, musi być najpierw właśnie przy testing cheatsem ogarnięte. Uuu, fruwające świeczki. Nie, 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 zerem się opuszcza. Pamiętam sto lat temu, jak dopiero The Sims cztery wchodziło, tak mnie fascynowało, co to chodzi z tym podnoszeniem na dziewiątce, co to chodzi, o co chodzi. I pewnego dnia na jednym z filmów się zapytałam, bo nie wiedziałam, autentycznie nie wiedziałam, o co chodzi z podnoszeniem na dziewiątce i dowiedziałam się od widzów. Bo ja to chyba podpatrzyłam, bo ja Oskę oglądałam, bo wiecie, że ja Oskę kocham. Są takie rzeczy, które kocham mocno i jeszcze mocniej i kanał Oski to jest ten, co kocham jeszcze mocniej. Co się bardzo, bardzo lubię. I co chciałam powiedzieć? A właśnie, to podnoszenie na dziewiątce. Ona ciągle mówiła podnoszenie na dziewiątce, podnoszenie na dziewiątce. Ja tak, kurde, jakie podnoszenie na dziewiątce? No i już wiem. Ja przepraszam was, że ja wszędzie daję tę samą ścianę, ale ona jest najładniejsza.
Ja autentycznie chciałabym dać inną, ale koniec końców wszystkie są fuj. I ta z podstawy mi najbardziej pasuje. O, a może tu zrobimy błękitne. O, widzicie, błękitne będzie. No i tak jakoś mi to najbardziej pasuje i koniec. I musicie to przeżyć. Tutaj nawet to dobrze wygląda. O dziwo! To połączenie mi się podoba. Mój gust! Umarł. Pożegnajmy gust Scarlett. Przywitajmy brak. Złoty kibel i złota umywaleczka, bardzo proszę. Ale ładne są te rzeczy w wampirach. Fajne ogólnie to z D L C, w sensie jako taki pakiet polecam bardzo serdecznie, bo naprawdę ładnie wygląda, ładnie to są te obiekty zrobione i już tak bez żartów, bo wiecie, ja cały ten tutaj dialog, który wam... Dialog, monolog, który wam tutaj serwuję, jest bardzo, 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 bardzo żartobliwy, nie? I już tak totalnie bez żartów, fajne są te obiekty tutaj. Jeżeli ktoś w ogóle lubi takie klimaty meblarskie, wnętrzarskie, to jest po prostu złoto. On i Zostań Gwiazdą bardzo się łączą. Ja tutaj wiele rzeczy wiem, które bym dała na przykład z tego Zostań Gwiazdą, być gwiazdą, stań się gwiazdą, gwiazdy wokół nas. Nic nie wiem, jak się te rozszerzenia nazywają. Jest dużo obiektów, które bym dała, ale no nie dam siłą rzeczy, bo się trzymam tylko jednego D L C. Sama siebie muszę chwalić. Z bieda, nie? Ej, ej, uuu, kurde. Te sypialnie są złe. Nie wiem, czy wiecie. Ja wam zaraz powiem czemu. Bo się nie da podwójnego łóżka zrobić, a jak się nie da podwójnego łóżka zrobić, to co z Barbara? Nie żeby to był, nie było, nie żeby to było sensem życia Simów, ale jednak... A nie, da się, da się. Wystarczy pół kratki. Dobrze, dobrze. To tu jest taka sypialnia, tu jest taka sypialnia. Te zostawię dla purchlaka. Purchlak też jest pozytywnym w znaczeniu, odbierajcie. To tak przypominam, jakby ktoś był nowym widzem i się zaczął mnie pytać, dlaczego tak obrażam dzieci, to, to nie jest obraźliwe. W sensie ja to mówię pieszczotliwie. W sensie ja lubię dzieci. Ja, wiecie, mam siostrzenicę. <laughs> Nie żeby to było e, jakimś wytłumaczeniem, ale e, lubię dzieci. Jakie ono jest piękne to łóżko w tej wersji. Ko- Jezus, czemu ja tego łóżka nigdy nie... O Boże! Helena? Mam zawał. A wiecie, co można zrobić zawsze? Sobie zmniejszyć lampę i, nas- i położyć jedną na drugie i patrzcie, jak ładnie się to wygląda. Od razu ten lampion nabiera kształtu. Nie wiem, czemu i jej tak nie zrobiło. Nie, nie pytajcie. Aha. Nie, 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 Mietek, zaraz będziesz w użyciu.
Tylko to zmniejszymy. Ok. No i Mietek, choć zmienisz kolory wszystkich świec. Ustaw kolor oraz intensywność, tylko świece. Bardzo proszę, Mietek. Jak pięknie chłodno zrobiło się w tym wnętrzu. Mm, idealnie. Te meble będą się powtarzać, bo niestety tutaj dużo mebli nie mamy w tych pakietach, to, to też nad tym ubolewam. Jest chyba tylko określona liczba, liczba, Boże, ilość, którą można dać do dodatku, tak mi się coś wydaje. Bo jak głosowaliśmy, to też było, że na określoną ilość mogliśmy głosować. Nie mogliśmy głosować na wiele, tylko na kilka. I to trochę było takie nieładne. Bo było masakrycznie dużo obiektów, które można by było chcieć mieć. A tu kazali nam wybierać, nie? Koniec końców zawsze mnie to śmieszy, bo ludzie wybierają, ludzie głosują i na koniec zawsze jest największy hejt na to. I takie akcje, że to źle, to jest źle, to źle, i jej, utopcie się. Takie narzekania. W sensie, wiecie, ja wiem, no kurde, no co by nie mówić, <laughs> czasami te niektóre rzeczy i to, co się dzieje z grą, to faktycznie shame, ale... Kochani, zakończyłam sypialnię. Prezentuje się tak. Czekajcie, światło dzienne wam wrzucę. I wiem, że ta tapeta się znowu tu pojawia, ale się w niej zakocham. Ta sztukateria, pięknie wygląda to wszystko. Dużo ładniej niż ta z wampirów. Jest taka bardziej estetyczna, nie taka narąbana i nawalona, bo ile można tej narąbanej i nawalonej. I lecimy dalej. I powiem wam, że będę tutaj może monotematyczna, ale bardzo mi się spodobało to, jak zrobione było tutaj w łazience kolorystycznie to wszystko, więc ja sobie to powielę i wezmę sobie też tę lampę, która tutaj notabene do stylu tych pomieszczeń nie pasuje, ale e, ładne kolory wyszły mi, w sensie mnie się naprawdę to podoba. Jest takie dziwne, w sensie z jednej strony mi się nie podoba, bo z jednej strony uważam, że to takie B, ale z drugiej strony jakoś tak patrzę, patrzę, im dłużej patrzę, tym bardziej mi się zaczyna podobać, więc e, tak e, to załatwimy. To przesuniemy. E, tu, to przesunę. O Jezu, a my będziemy mieć problem. Houston, we have a problem. Dlatego, że... Bo tu mamy taką wannę, nie? To jest ten nasz Houston. Mamy problem. Uuu, du, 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 du. Czy oni tu przejdą? W ogóle skorzystasz z tego, Mietek? Zaraz pójdziesz testować, bo potem będzie. Ja to wrzucę i będzie Scarlett, bo dom w galerii nie działa. W ogóle przypominam po raz setny. Jak pobieracie moje domy z galerii, upewnijcie się, że Move Object macie wpisany. Dlatego, że dużo obiektów ja tutaj stawiam z shiftem. I jak nie macie Move Objecta, to wam wiele obiektów może zniknąć z domu, więc Move Object to jest wasz przyjaciel od zawsze na zawsze. Pamiętajcie, proszę.
Żeby wam naprawdę wszystko chodziło. Mietek, chodź zobaczysz. Czy możesz, Mietku, skorzystać? Tylko najlepiej będzie, jak nie wyjdzie po schodach, bo teraz są problemy przy aktualizacji ze schodami. No, chodź Mietek, testuj. Mietek wychodzi. Uuu, Mietek sika, Mietek umyj ręce i Mietek weź prysznic. Dobra, Mietek wszystko zrobi. Mietek, czemu ty masz ubranie pod prysznic? Uuu, trzeba będzie w Sims cztery Studio załatwić sprawę. Kochani, właściwie wykorzystałam już cały mój budżet, bo zostało dziewięćset dwadzieścia siedem simoleonów, więc myślę, że to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten dom. Nie będę już tutaj więcej rzeczy dokładać. Opowiem wam może co i jak, i jak to wszystko się prezentuje, co ja tutaj stworzyłam. Pokrótce oczywiście, nie wiem jak ja to będę ciąć, więc wolę wam pokazać wszystko jak leci. Tutaj mamy kuchnię i teoretycznie jak ktoś woli, może sobie zrobić białą umywalkę, białe to i białe to, natomiast ja nie znoszę białej wersji kolorystycznej tego, dlatego moja dusza woli już te czarne, która do końca mi, mam wrażenie, nie pasuje, ale już niech zostanie. Tak się prezentuje kuchnia. Tutaj mamy część jadalnianą, taką różową, pastelową, z tym wielkim, pięknym żyrandolem, ale też myślę, że spoko wygląda. I oczywiście wejście, schody, tutaj kominek, no bo jak żeby inaczej, bez kominka. A tutaj mamy taki mini salon, czyli kanapę, telewizor, regał, można sobie siąść, ogarnąć swoje rzeczy. No i taka łazienka, gdzie znajduje się w niej tylko i wyłącznie umywalka i kibelek, taka można powiedzieć, że dla gości albo jakaś dodatkowa. Lecimy na piętro, mamy główną sypialnię, sypialnię, nie wiem, rodziców, nie wiem, pary. W każdym razie tutaj mają to umiejscowione. Bardzo się spodobał mi ten granat, dlatego chciałam go wykorzystać. Mamy też już wanno prysznic, czyli można tutaj skorzystać z łazienki konkretnie. I teoretycznie mogłabym tu jeszcze dodać może takie łazienkowe pierdoły w stylu papier toaletowy i inne, bo wiem, że lubicie. Więc wiecie co, może jeszcze to zrobię. A czemu by nie? Niech będzie szlafrok i no tutaj powinno być... A nie, to nie te rzeczy. Te rzeczy nie są z podstawy. Ja chcę grę podstawową i wampiry. Gdzie są wampiry? Tu są wampiry. Tylko i wyłącznie to. Może sobie tutaj jeszcze taką półkę zostawić, jak ktoś chce. Na kosmetyki, bo w sumie to też by się przydało w łazience, jakby nie patrzeć. Tylko może nie taką, a taką wiszącą. Może to nawet ma więcej sensu. Tutaj sobie ją umieścić.
Zmienić kolor. No i oczywiście ręcznik, bo ręcznik też jest przydatny w łazience. Ja go przekopiuję, ale wiecie co, zostawiłam go nawet chyba takiego złotego. Ja go przekopiuję i pójdziemy sobie z nim też tutaj na dół do łazienki, żeby się znajdował, żeby goście też jacyś, bądź my, jak będziemy tutaj mogli sobie ręce wytrzeć. Oczywiście to jest wszystko tylko i wyłącznie umowne, bo simowie rąk nie wycierają, jak wiecie. Zresztą to by była taka niepotrzebna chyba animacja. Mm, dobra, tutaj jeszcze papier toaletowy i jeszcze papier toaletowy tu. Okej. No i to by było tyle, jeżeli chodzi o łazienkę. Przedpokój zostawiłam taki z lustrem i jakiś tam obraz, żeby to w miarę wyglądało. No tu mamy pokój dla dziecka. Stwierdziłam, że zrobię pokój już dla starszego dziecka, dla dziewczynki, bo jakoś tak nie wiem, zawsze mi prościej robić pokój dla dziewczynki niż dla chłopaka, więc poszłam tutaj na łatwiznę, ale też dlatego, że ten materiał miał bardzo już dużo czasu, w sensie ogólnie bardzo długo już robię ten dom, więc stwierdziłam, że tutaj nie ma sensu więcej się z tym bawić. Jeżeli ktoś ma ochotę, może tutaj sobie machnąć drabinę. Drabinę i właściwie zaraz Wam to pokażę jak. Bierzemy sobie tę z podstawy i można ją zrobić tu. Więc jak ktoś ma ochotę, to proszę bardzo. I tutaj mamy takie wejście na tę wieżyczkę, żeby nie było, że niefunkcjonalnie, że się nie da, to proszę. A mam niewystarczające fundusze, żeby pomalować. No, ale można tak zrobić. Tylko ja chyba tak tego robić nie będę, bo to mi jakoś psuje wygląd. Ale jakby ktoś bardzo potrzebował, to zawsze może tak zrobić. Nie wiem, co byście tam trzymali. Właściwie chyba sztalugę można tam trzymać ewentualnie. I tak się prezentuje nasz dom, który ja sobie oczywiście zapiszę i Wam udostępnię. Jednocześnie przypominam, że tutaj progu łapkowego żadnego nie ma, ale fajnie by było, jakbyście jednak jakąś reakcję po sobie zostawili. O, może komin, bo komin też się przyda, skoro mamy kominek. O, już peci mi dom. To może nie. Może gdzieś tu? Może ten będzie lepszy? O, jest mniej widoczny, ale mógłby być biały. Więc jeżeli macie ochotę pobrać sobie, to zapraszam bardzo serdecznie do mojej galerii. Pani Scarlett się nazywam. Pamiętajcie, że jak wyszukujecie obiekty z galerii, musicie najpierw tutaj kliknąć i wpisać, wybrać I D konta E A i tu piszecie Pani Scarlett. Klikacie Enter i macie dostęp do moich budynków. Wchodzicie sobie na mój profil i możecie zobaczyć, co ja tutaj udostępniam. Obejrzyj katalog.
Także jak macie ochotę, zapraszam bardzo serdecznie. Są domy różne. W ramach tej serii już robiłam dom z podstawy i zwierzaków. Znaczy nie w ramach tej serii, ale robiłam dom z podstawy i zwierzaków, więc jak macie ochotę pobrać sobie taki, to zapraszam bardzo serdecznie. Są różne budynki z całą kolekcją, z kilkoma dodatkami, z jednym dodatkiem, z podstawy, więc do wyboru, do koloru. Ja już się z wami żegnam. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Zostawiajcie łapki, zostawiajcie komentarze, jeżeli podoba wam się ta seria. Zostawiajcie swoje propozycje na przerobienie kolejnych domów. Najchętniej raczej takich małych. Mm, mogą być domy, mogą być, nie wiem, jakieś bary, bo w sumie czemu nie? I trzymajcie się cieplutko. Cześć!